Panie trenerze, jak przebiegały przygotowania do rozpoczętego już sezonu?
No, przygotowania zaczęliśmy 12 lipca treningiem tutaj na boiskach swoich, tak? Trenowaliśmy 3 razy w tygodniu, rozegraliśmy 3 mecze sparingowe, takie kontrolne. Z tego względu, że mieliśmy dużo ubytków w tej rundzie, odeszło od nas 6 zawodników, dokoptowaliśmy też 6, także praktycznie jakby suma się <laughs> nam zgadza. No nie mamy jeszcze wszystkich, nie dysponujemy wszystkimi zawodnikami na mecze, które się rozpoczęły w tej rundzie. Myślę, że z biegiem czasu i z biegiem zakończenia wakacji powinno nas być coraz więcej.
Rozegrane sparingi, jak pan ocenia?
Graliśmy tutaj z niższymi ligami, z niższą ligą graliśmy z tego względu, że nie dysponowaliśmy pełnym składem, było u nas na tych sparingach 12-13 osób. Z tego względu postanowiłem rozegrać sparingi z niżej notowanymi przeciwnikami. Zagraliśmy tutaj z Raselem Dygowo, zagraliśmy ze Sławą Sławno, zagraliśmy z Astrą Ustronie Morskie. No jeden taki mecz, który zagraliśmy z mocniejszą drużyną, z Bałtykiem Koszalin. Zagraliśmy bardzo dobrą, oczywiście z tą niższą ligą wygraliśmy te wszystkie 3 sparingi. Jedyny sparing, który przegraliśmy z Bałtykiem dość wysoko, bo 9-0, ale z 9-1, przepraszam, ale ze względu takiego, że pierwszą połowę zagraliśmy w pełnym składzie, był remis 0-0. Trener drużyny przeciwnej zmienił 11 zawodników, my graliśmy tymi samymi, także nawet nie tymi samymi, bo trzy dostaliśmy, mieliśmy 3 kontuzje, także musieli chłopcy zejść, musieliśmy <laughs> wziąć od przeciwnika 3 zawodników, także to wyglądało to trochę nie tak, jak powinno wyglądać, no ale cóż. Zdecydowaliśmy się z nimi grać, musieliśmy rozegrać, potraktowaliśmy to taką mocną jednostkę treningową.
Odszedł na przykład Duwe, strzelał dużo bramek. Kto w tym sezonie będzie, że tak powiem, no, z zawodników, jakich ma pan, czy są tacy bramkostrzelni zawodnicy?
No mamy zawodnika, który ocierał się gdzieś tam o pierwszą ligę, Michała Schuberta. Będzie u nas grał 2 mecze w miesiącu, 2-3 mecze, bo przyjeżdża na 2 tygodnie i 2 tygodnie pracuje w Norwegii, także tutaj zdecydował się nam pomóc. No myślę, że to zawodnik nietuzinkowy i może nawet okazać się jeszcze lepszym zawodnikiem niż był tutaj Mikołaj Duwe, także no, chyba powinien go godnie zastąpić.
Takie pytanie, które kibiców najbardziej interesuje. Na co stawia trener? Mam na myśli wyniki na nadchodzący sezon, rundę jesienną.
No nie chciałbym tutaj się gdzieś tam daleko posuwać, ale myślę, że w tej rundzie chciałbym, żebyśmy pierwsze co to z taką zrobili sobie punktową rezerwę, żeby to utrzymanie było już w naszym zasięgu, a druga runda dopiero nam pokaże, o co możemy grać. Pierwszą rundę chcemy po prostu zachować byt w tej lidze i zdobyć punktów tyle, żebyśmy byli spokojni później w następnej rundzie.
A jak pierwszy mecz? Graliście na sztucznej nawierzchni chyba, tak?
Tak, no właśnie tutaj graliśmy dlatego też sparring ostatni we wtorek jeszcze przed rozpoczęciem z Zastrą Ustronie Morskie, też na sztucznej, troszeczkę skróciliśmy sobie czas tego sparingu, bo graliśmy 2 razy 35 minut. No tutaj my nie trenując na tym sparingu, no nie jesteśmy przyzwyczajeni. Ten organizm tutaj chłopaków jest, no troszeczkę inaczej funkcjonuje, nie trenując na tej sztucznej. No i pokazał nam tutaj wcześniejszy ten sparring, który graliśmy z Bałtykiem Koszalin, że mieliśmy bardzo dużo kontuzji po tych meczach na sztucznej nawierzchni. Także no, po tej też mam tutaj dwóch zawodników, nie trenuję w tym meczu. Bułka Krzysiek jest dzisiaj na prześwietleniu stopy, także no też kolejne gdzieś urazy, mikrourazy. Także dzisiaj no trening taki troszeczkę żeby rozbiegać, troszeczkę rozgrzać organizm, a później no mamy tu beczki z wodą, będziemy się tutaj reanimować.
No to cóż, no to życzę wszystkiego dobrego na nadchodzący sezon.
Dziękuję.
Mamy nowy sezon 2019-2020. Sezon taki związany z jubileuszem nadchodzącym. A Rasel ma problemy kadrowe. Chodzi o zawodników oczywiście. Mało trochę chyba, panie prezesie.
No jest troszeczkę mało tych zawodników, jest troszeczkę kontuzji, gdzieś to wymaga czasu troszeczkę, ale jeszcze mamy 3 tygodnie, okienko transferowe. Myślę, że tam jeszcze jeden, dwóch zawodników dojdzie jeszcze w tym do końca sierpnia, także myślę, że ta kadra będzie do 20 zawodników liczyła gdzieś z naszymi tutaj juniorami, także i kontuzje, ci zawodnicy kontuzjowani powracają, także myślę, że będzie dobrze.
Mieliście już takich zawodników, którzy wydawało się, że zostaną jednak w tej <laughs> stałej jedenastce, nie?
No ale to mówię, no zawsze gdzieś muszą być jakieś roszady, część z wypożyczeń powracała do swoich klubów, część tych naszych już takich starszych troszeczkę zawodników, co tutaj grają, no chęć na przykład Mikołaj Duwe, ostatni rok studiów, chciał, żeby został wypożyczony do Winety Wolin. Nie robiliśmy problemu, bo ten chłopak też chce tam tego magistra zrobić, także jakieś tam problemy może z nauką, także poszliśmy na rękę, na pewno za rok do nas wróci.
Gdzieś Michurski za wcześnie skończył z piłką. No to takie ubytki, takie no poważne można powiedzieć, tak? I Zygman też wyjechał za pracą, za granicę. No tutaj no takie wyszły, gdzie nie myśleliśmy, że takie będą ubytki, tak? I w te miejsca też musieliśmy pościągać gdzieś zawodników, połatać te dziury, tak?
Pytałem już trenera, kto będzie strzelał bramki w tym sezonie.
Ja myślę, że kto będzie strzelał, no takiego, bo mówię, mamy...
Oprócz Wojciechowskiego oczywiście.
Nie no, Wojciechowski to już swoje nastrzelał, ale mamy fajny zespół, mamy takich równych zawodników i to myślę, że też jest lepiej, jak strzelają, jest paru zawodników, którzy strzelają, niż jeden, bo jak ten jeden się zatnie nam, no to może być ciężko, a jest zespół wyrównany. W tym pierwszym meczu inauguracyjnym graliśmy bez typowego takiego, można powiedzieć, napastnika i żeśmy wygrali ten mecz, gdzie się bardzo cieszymy, bo nie pamiętam, kiedy inaugurację żeśmy wygrali. Musiał sobie tam przypomnieć.
To dobrze wróży. Zawsze, przynajmniej ja tak pamiętam, dwa minione sezony, to szczególnie te rundy jesienne były takie, powiedzmy, no słabe, nie? Także jak w tym roku.
No tak, też te rundy właśnie były słabe, też żeśmy sobie tutaj w czasie przygotowań też mówili, żeby jednak zamknąć gdzieś ten temat tej słabszej jesieni, żeby się skupić bardziej gdzieś na tych treningach, na tej grze, bo wiosny mamy dobre i też nie wiedzieliśmy z trenerem, z czym to się tam wiąże. Trafiliśmy na inaugurację, na Beniaminka, myślę, że na najgorzej jak mogliśmy, tak, bo tą ligę okręgową Darłowia to rozwaliła tam w pył, po 10 wygrywali, po 8, także też inauguracja u nich, cały stadion ludzi, a Rasel pojechał i w ostatniej minucie wygrał mecz.
Kto strzelał bramki?
Pazdur Leszek na 1-1, no przegrywaliśmy do przerwy 1-0, mecz wyrównany, jak to pierwsze mecze praktycznie wyrównane, każdy gdzieś po tych przygotowaniach do sezonu wszystkich ludzi mają, no a akurat u nas to parę kontuzji jest po tym nieszczęsnym sparingu z Bałtykiem Koszalin. Pazdur na 1-1 i w ostatniej minucie po wrzutce Bułki załoga głową na 2-1.
Pięknie. Pytam teraz jako prezesa, jak tam sprawy sponsoringu w ogóle drużyny.
Myślę, że na razie tutaj chodzi o sponsoring czy sprawy organizacyjne w klubie. Wszystko zawodnicy i wszystkie tam sprawy związane z funkcjonowaniem klubu mamy uregulowane z związkami, tutaj z Koszalińskim byłym Okręgowym Związkiem Zachodniopomorskim. Tu chodzi o zawodników ze stypendiami, także jesteśmy na bieżąco w klubie, czy tam z trenerem, nie mamy gdzieś tam zaległości.
Chodzi o ten rok. Myślę, że sponsorów, tych, których mieliśmy, to mamy do tej pory. Teraz czekamy na nową umowę z Eneą, żeby podpisać na ten sezon. Mamy też tutaj zapewnienie od byłego wójta, pana Marka Zawadzkiego, że też nam pan Józef Wojciechowski pomoże w tym sezonie, także tutaj myślę, że w miarę jakoś tam dopniemy ten budżet.
I na koniec pytanie, którego prezes ani zawodnik nie lubi. W tamtym roku trafił pan praktycznie idealnie. W co mierzymy?
W co mierzymy? A, że <laughs> mówiłem 8. miejsce, tam gdzieś tak było 9. Prawie idealnie trafiłem. Nie, no myślę, że ten sezon gdzieś w tej czwartej lidze, w tym sezonie nie ma gdzieś faworyta, który jak wtedy był Chemik Police, gdzie zdominował tą ligę, gdzieś tam może 2-3 zespoły jeszcze były. Ja mówiłem, że mamy drużynę tam gdzieś w ten 5-8 w miejscach, gdzieś w 8. miejsce liczyłem. Słabsza jesień dziś była. No zobaczymy. No myślę, że tutaj patrząc na te zespoły, wszyscy mają, powiem, gdzieś braki jakieś te kadrowe. Patrząc po pierwszej kolejce gdzieś tam w tych składach, to no, tak myślę, że tym składem, który mamy w obecnej sytuacji, to myślę, że w pierwszej dziesiątce powinniśmy spokojnie się zmieścić, a zobaczymy jak...
Takie duże widełki.
A są duże widełki, bo mamy dużo, dużo nowych twarzy w zespole i to ten zespół cały czas się zgrywa, tak? I to nieraz może być bardzo dobry mecz, a może się zdarzyć, że się zdarzą słabsze mecze, tak? Bo gdzieś ten, ale trzon zespołu gdzieś został, także doszli młodzi zawodnicy lub doświadczeni, jak Maciek Stańczyk z Gwardii, który ma występy i w drugiej lidze, w trzeciej praktycznie na okrągło grał, także tutaj jest też wzmocnienie. Cieszy mnie to, że Mateusz zaczął grać, jeszcze jest przed operacją, ale gdzieś nie wiem, czy to się zwięzadła zrosły, czy że gra i to też bardzo dobry mecz rozegrał. Także wszystko na plus gdzieś idzie, tak.
Prezes umiejętnie odszedł od pytania. Powiedzmy, no dobrze, prezesie, życzę wszystkiego dobrego, kibicujemy, żeby w tej pierwszej dziesiątce, ale tam u góry gdzieś to <laughs> było na zakończenie sezonu, nie? Także życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców i zapraszam w sobotę na 11 na mecz z Leśnikiem Manowo. Dziękuję.